Poprosiliśmy też trenera o to, żeby wybrał jedenastkę wszechczasów Wisły Kraków spośród piłkarzy, których prowadził, a, a że były tam słabe i jakościowo piłkarze naprawdę wielcy. To nie było łatwo, ale trener w końcu, proszę, niech trener sam przeczyta i, i pa, parę zdań o każdym opowie, jakiejś charakterystyki. Jedenastka Wisły Franciszka Smudy.
No na pewno nie jest to proste, ponieważ tych zawodników było, było wielu. To, także mógł być, może być ktoś skrzywdzony i powie, to tak samo jak teraz wybierali jedenastkę stulecia.
Polskiej piłki.
Tak, to, to ja sam mogę powiedzieć, że, że na przykład no, nie rozumiem takiej, dlaczego Stasiu Oślizło nie został w tej jedenastce, ponieważ to był wyśmienity obrońca, wyśmienity piłkarz. No ale takie są wybory i tak, jedenaście miejsc jest.
Jest tylko jedenaście miejsc, trener.
I ja też tutaj miałem na wielu pozycjach jakieś problemy, ale tak starałem się jakoś tak, no niech to, niech to każdy przyjmie jako zabawa. I starałem się zrobić jedenastkę, więc w bramce Artur Sarnat.
Trenerze, parę zdań o Artku, jak go trener wspomina?
No, wiele lat bronił Wiśle i, i, i też na, naprawdę miał sezony bardzo dobre, chociaż w Wiśle zawsze narzekano, że, że jest brak w Wiśle dobrych bramkarzy. Później po nim, zdaje się, był Francuz, nie?
Ink, Angelo Ink.
Tak, tak, także tak narzekali, ale ja uważam, że Artur Sarnat może być tym bramkarzem w tej jedenastce i, i zasłużył chyba na to. Pra, Baszczyński.
Marcin Baszczyński na prawej obronie, Baszczu.
No,
Baszczu, któremu trener mówił, Baszczu, ty śpij tylko z piłką pod głową.
no tak, no, on sam zresztą pracował nad tym wszystkim, nad piłką, nad techniką, nad, był bardzo szybkim zawodnikiem, włączał się do, do, do akcji, więc miał też dobre do, dośrodkowania, ale też mu się zdarzyły, że no, nie wyszły mu te dośrodkowania, więc te, te minusy, które miał, to zawsze staraliśmy przedyskutować i żeby sobie piłkarz każdy poprawiał.
Często trener też na prawej stronie wykorzystywał i to z niezłym skutkiem Marka Zająca, czy chociażby Kamila Kuzerę, który zagrał dobry mecz wyjazdowy z Hajdukiem Split.
No niewiele brakowało, że w, Marcin Baszczyński zgubiłby miejsce na korzyść Kuzery, ale Kuzera jakieś tam numery powykręcał i odpadł później z walki o miejsce, więc Marcin znów wszedł do, do podstawowego składu i, i trzeba powiedzieć, że to był taki, że można było na niego liczyć.
Środek obrony.
Arek Głowacki, no, w nie ulega wątpliwości był chyba z wszystkich środkowych obrońców e, najlepszy, reprezentant kraju. E, to, to jest e, chyba dobra decyzja.
Trener miał też na środku obrony Bogdana Zająca, Kazia Węgrzyna.
Kaziu Węgrzyn również dobre mecze rozegrali, czy Bogdan, czy, czy Kaziu, ale stara, staramy się grać nowocześnie trzema obrońcami, więc postawiliśmy na jednym środkowym obrońcu, ale e, e, uważam, że i Kaziu, i, i, i Bogdan Zając powinni się czuć, jakby byli w tej jedenastce.
Lewa obrona.
Lewa obrona Kaliciak. Tutaj zawsze był największy problem lewych obrońców. No, był też Piotrek Brożek, który grał na tej lewej obronie, ale myślę, że Kaliciak, którego wybraliśmy, początkowo był lewym pomocnikiem, no, gra nawet w, w ataku grał. Był naprawdę, miał bardzo dobrą lewą nogę, silny zawodnik i był taki moment, że zauważyłem, że bardzo dobrze potrafił też odebrać piłki, nie dał się ograć tak szybko, więc postawiliśmy jego na lewej obronie i wyśmienicie sobie zdawał, dawał radę.
Przechodzimy do pomocy. Prawe skrzydło.
Pater.
Grzegorz Pater, popularny Grzela.
Tak, Grzesiu naprawdę był zawodnikiem podstawowym wiele lat i, i, i myślę, że jego szybkość i, i, i technika były bardzo dobre i, no i zasłużył sobie na granie w pierwszej zespole.
Do dziś grywa ze swoim synem w niższych ligach czy w futsalowych drużynach i może powiedzieć wszystkim potomkom, że słuchajcie, ja strzeliłem dwie gole Barcelonie. Tak. Nie wiem jak wy.
Może to powiedzieć, jak on jeszcze teraz gra, to on chyba nigdy nie skończy.
Idziemy dalej, defensywny pomocnik.
Defensywny pomocnik Tomek Kulawik, choć to był taki, taki można powiedzieć, taka ósemka i z przodu, i z tyłu.
Pół na pół.
I w, w zasadzie to, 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 było, to była taka, taka wymienność była między, między nim, Rysiem Czerwcem i, i w, choć Rysiu Czerwiec dominował więcej z przodu, to był zawodnik, który potrafił wykończyć akcję, ale Tomek też bardzo dużo bramek strzelał, więc było, było akurat w tym momencie, jak wspominaliśmy z Parmą, to była najlepsza para środkowa Kulawik Czerwiec w środku.
No, życzymy każdemu pomocnikowi grającemu na ósemce, żeby strzelił trzy bramki w jednym meczu, tak jak popularny Kula w meczu z Trabzonsporem. Idziemy dalej, trochę bardziej do przodu, zawodnik rozgrywający,
Zawodnik rozgrywający Szymkowiak.
którego trener miał już w Widzewie.
Tak, więc Szymek to naprawdę był też zawodnik, który potrafił kreować w środku pola, potrafił takie niekonwencjonalne poda- podaniem uruchomić napastnika. Świetnie się włączał do tych akcji, no, akcji ofensywnych. Także w, no, myślę, że to wybór jest dobry.
Dalej trener, jak to człowiek, który preferuje futbol ofensywny, drugi zawodnik ofensywny na środku, czyli
Rysiek Czerwiec. No, Rysiek Czerwiec również jeszcze z, miałem go w Widzewie, więc to Rysiek świetnie grał i w reprezentacji, te mecze, które grał i, i razem świetnie z Szymkowiakiem funkcjonowali, także to była para no, też niezastąpiona.
lewe skrzydło.
Kamil Kosowski, no myślę, że no, nie pamiętamy, e, nie wiem, ale no, wielu było na lewej stronie utalentowanych piłkarzy, ale ostatnich czasów to naprawdę Kamil Kosowski był świetnym piłkarzem, był szybki, miał świetną lewą nogę, do, wykładał piłki, no można powiedzieć, jak to się mówi, na nos.
I właśnie dwie piłki takie z Barceloną wyłożył Paterowi, z których strzelił bramkę.
Zresztą Kamil był wszechstronny, bo był nominalnie prawonożnym zawodnikiem. I atak, panie trenerze.
Atak Frankowski, Żurawski, no to wiadomo.
Każdy by dzisiaj mieć w lidze, taki chciał mieć.
Właśnie i tutaj no, trudno mi cokolwiek <laughs> komentować, bo to każdy zna, że to naprawdę świetna para. Gdyby oni teraz byli w Wiśle, jeszcze w, no, w tych latach, gdzie, gdzie byli naprawdę w formie, to Wisła by nie miała na pewno żadnych problemów.
Proszę Państwa, powoli będziemy na tym kończyć drugą jasną stronę Białej Gwiazdy. Trenera prosimy tylko na koniec o, o życzenia świąteczne dla Wisły Kraków i jej kibiców. Trenerowi również życzymy najlepszego, wspaniałych świąt, zdrowia dla trenera i dla rodziny.
Dziękuję. A ja życzę e, piłkarzom, e, kibicom, e, wszystkim e, wesołych, zdrowych, spokojnych, radosnych świąt. No i przede wszystkim, żeby w tym nowym roku e, wywalczyć to miejsce, gdzie przed chwilą powiedziałem, środek tabeli.
Dziękujemy serdecznie. Wesołych świąt dla Państwa. Do widzenia, do usłyszenia.